Cześć, witam Was z tej strony Indon, a to jest pierwszy odcinek, mam nadzieję, z serii o American Truck Simulator. Chciałbym go zaprezentować, to są moje pierwsze wrażenia z tej gry. Jak widzicie, to jest pierwsza ciężarówka, którą już sobie zakupiłem, zrobiłem tam parę tras na wolnym rynku pracy, żeby można było sobie kupić właśnie ten ciągnik. No i rozpocząć karierę w American Truck Simulator. Jak widzicie, cały interfejs jest właściwie taki sam, różni się tam minimalnie. Na przykład tutaj mapa ma inną ikonkę. Reszta jest właściwie to samo, są inne ikonki oczywiście na firmę czy tam na takie rzeczy, ale już zdjęcia kierowców i reszta wszystko jest to samo. Ja tutaj jestem w trakcie trasy. Mam jeszcze do przejechania jakieś 200 mil czy 180 mil dokładnie. W każdym razie no, specjalnie tak zrobiłem, żeby odcinek nie był za długi jak na początek, a żeby można było zobaczyć mniej więcej, jak ta gra wygląda, jaka jest grafika i jak się jedzie tutaj w tej grze. No to zapraszam do jazdy. Tak jak mówiłem, jestem w trakcie tutaj zlecenia. Mam jeszcze 172 mile. No jest to pierwsza dostępna ciężarówka, którą, znaczy no jest, są dwie firmy, jest Kenworth i Peterbilt, czy coś takiego, z dostępnych, ale tutaj kupiłem tą, bo akurat miałem odkrytego tego dealera i po prostu no, wziąłem pożyczkę z banku oczywiście i zakupiłem ten właśnie ciągnik. Jest tutaj najsłabszy silnik, najsłabsza skrzynia, wszystkie rzeczy są najsłabsze, jedynie co dokupiłem sobie tutaj tabliczki i lusterko to z przodu, co widzicie tutaj po prawej stronie. No, skrzynia biegów jest 10-biegowa.
Nie tak jak w Euro Trucku, że tam od razu było 12-biegowe skrzynie, nawet w tych najsłabszych silnikach. Tutaj niestety nie, trzeba je rozwijać w zależności od poziomu, od levela, prawda, naszej postaci. No i co się z tym wiąże? Mamy tutaj trzyzakresową skrzynię, jeśli jest na przykład 18-biegowa i trzeba się przyzwyczaić do zmiany biegów. Mnie się jeszcze to często myli. Jak na przykład jadę na 15 biegu i wyhamowuję, to zanim się przełączę na ósemkę, czy tam na zmienię zakres, no to już często się zatrzymuję całkowicie i muszę już na taki bieg, z którego mogę ruszyć. Jeśli chodzi o działanie gry, no jest moim zdaniem bardziej płynne jak Euro Truck, ponieważ tutaj jest nowy silnik i stosuje biblioteki Direct 11, DirectX 11. Z tego względu no, ta grafika jest płynniejsza, chociaż na pierwszy rzut oka nie widać jakichś większych różnic, bo no, ja tu mam oczywiście ustawienia na full, na ultra, wszystko. Także i tu, i tu jest bardzo ładnie. No jedynie krajobrazy, jak widzicie. Szkoda, że akurat jest noc, <laughs> bo no akurat tak jechałem i tu zastała mnie noc. Jest godzina 23 prawie. No i nie widać tego w dzień, co jest w tych krajobrazach, ale mimo wszystko no teraz na długich, no czasem jak się przejeżdża, to lecą te takie jakieś te resztki, takie kule tych, nie wiem, liści czy traw takich przez drogę. Może się pojawi, ale no już to mijałem parę razy. Co więcej, no policja jeździ, namierza na radar, jeśli się przekroczy prędkość, od razu się płaci, nie tak jak w Euro Trucku, że tylko radary stacjonarne. No i cóż więcej. Oczywiście zestawy tutaj są większe, te traki amerykańskie są dłuższe, mają większe gabaryty. Co się z tym wiąże? No ciężej jest manewrować, jeśli chodzi o parkowanie szczególnie, ale jest tutaj duże ułatwienie w porównaniu do Euro Trucka, ponieważ dojeżdżając już na do celu. Wjeżdżamy i tak samo zatrzymujemy się na wjeździe na takiej zielonej, świecącej ikonie i tam wybieramy sobie sposób parkowania. Oczywiście można to zdefiniować wcześniej, ale ja sobie zdefiniowałem wybór przed każdym parkowaniem i można wybrać łatwy, oczywiście wtedy jest bez punktów, średni, czyli tam prosty podjazd, bodajże 15, o widzicie policję tutaj, 15, ja jadę na długich niepotrzebnie, 15 XP dochodzi, a z 90 za maksymalnie trudny, ale ten maksymalnie trudny jest naprawdę trudny, bo przeważnie wiąże się to z no, kombinowaniem w wąskim jakimś miejscu, zawrót, czy tam wjechanie naczepą połączone ze skrętem. No, trzeba się namęczyć, namordować. Powiem wam szczerze, że na tych parę kursów, co tutaj robiłem, no raz tylko zaparkowałem na tym najtrudniejszym poziomie, bo raz wjechałem i było tak wąsko, że no musiałbym się mordować, a nie chciałem się. Poza tym streamowałem <laughs> wtedy i nie bardzo mi się to podobało. No, co jeszcze? No, ogólne wrażenia są według mnie bardzo fajne. Ja tutaj słyszałem krytykę, że mapy są za małe. No to jest początek gry. Są dwa stany, ale wbrew pozorom wcale te mapy nie są takie małe. No można się najeździć. Ja tutaj miałem trasę, mam dopiero drugi level długodystansowca i już miałem 650 mil, czyli półtora prawie tysiąca kilometrów. No, jest gdzie jeździć, jest co oglądać, co zwiedzać. Naprawdę ja bym tutaj nie narzekał i wcale na dystrybutora tak bardzo nie pomstował, jako że naprawdę mnie osobiście ta gra bardzo się podoba. Czekałem na nią naprawdę z wypiekami i niecierpliwie. No, moim zdaniem spełniła moje oczekiwania jak na początek, bo wiadomo, że będą DLC, będą następne stany, będą no, nowe trasy, prawda? Na pewno będą nowe te ciężarówki. Już tam słyszałem, że ma być Volvo, takie typowe tutaj na amerykańskie no, warunki, czyli no, podobne jak tutaj, tak jak wam pokażę tą moją, o, to jest oczywiście ten pierwszy model, prawda, także no, Cóż, jeśli chodzi o radio, no to typowe amerykańskie stacje radiowe. Można sobie wybrać, ale tylko język angielski bądź hiszpański. O, widzicie, troszeczkę się zajechałem. No i co, dojeżdżamy do tego punktu. Tak. I teraz sobie właśnie wybierzemy. No, tu najprostsze 0 XP. Bezpieczne parkowanie 15 i 90, widzicie, przeważnie z jakimś tam skrętem. Ja na początek wybiorę sobie to średnie. O, i tu mamy bardzo prosto, tylko podjechać do przodu i zaparkować, prawda? Więc nie zostaje nic innego, jak to zrobić. O, proszę. No, czwarty poziom. Nowicjusz, jak zwykle. No, tutaj się troszeczkę za mało. No, mam trzeci poziom, teraz będzie czwarty. I cóż, trzeba się chyba przespać, bo już mam tutaj poziom zmęczenia dość, dość wysoki. Więc gdzieś tu pojadę do... O, tam jest hotel blisko. Dobra, musimy tu w lewo. Do motelu, tak. Dam radę stanąć? Chyba nie. A, da radę. Dobra, to Stajemy tu. Ok. No i teraz mamy dzień, przynajmniej można coś zobaczyć. Zobaczcie, jakie ładne górki. Tak. I co? Może przyjmę następne zlecenie, zobaczymy, jakie będzie duże. Jestem tutaj w Nevadzie. Los Angeles, Santa Cruz. Santa Cruz, może tu. Albo do Fresno. Nie, byłem jeszcze we Fresno. Sacramento. O, do Sacramento. Dobra. Mrożone owoce. 35, 6500. Nie wiem, co to jest LB. Chyba to jest w funtach jakoś tam podawane, no. <clears throat> Dobra. To przyjmiemy. Nie wiem, dlaczego to radio mi gra takie kawałki, jak ustawiłem na country. Ja mam nadzieję, że YouTube mi tutaj puści to.
This is VOA.
Zdaje się, jest od razu tutaj. Dobra.
I'm Victor Beattie reporting North Korea poised to launch a new satellite. Pyongyang has given notice it plans to launch an Earth observation satellite sometime between the 8th and 25th of the month. The announcement comes weeks after its fourth nuclear test. John Kirby is a U.S. spokesman.
Gra.
The latest further underscores the need for the international community to send the message to swift, firm its disregard of
Teraz weźmiemy zlecenie. Ok. A, czyli tamta naczepa. Na wprost.
Tuesday's notification raises concerns that India is trying to advance its long-range missile technology. It's expected to involve the drop to Earth a rocket in stages off the western South Korean coast. Fields. Peace talks in Geneva aimed at ending Syria's 5-year conflict appear in jeopardy amid a new Russian-backed government offensive that threatens the northern city of Aleppo. The opposition delegation has threatened to leave the nascent talks. The government delegation will not open formal negotiations as scheduled on Tuesday with UN envoy Staffan de Mistura, insisting the basic framework or agenda of the talks has not been established. The head of the international group that monitors South Sudan's peace process Tuesday
Dobra. Mamy 520 mil do przejechania. Oczywiście, no nie wiem, może się uda, ale znaczy udać się uda na pewno, tylko nie chcę takiego długiego odcinka nagrywać, bo to jest typowa prezentacja, co tu widać,
state has monitoring team recently visited the Mundri area. Rebel forces.
co tu jest, jaka jest no, ta gra. Także tylko trochę tego zlecenia tutaj przejadę.
This is VOA News. The States and its allies Tuesday said they will accelerate the
Jak widzicie, Micha mi się cieszy, naprawdę bardzo mnie ta gra, no zresztą tak jak Euro Truck, bardzo lubię tę grę i tamtą, także no
destroy three of the nation's coalition against the Sunni.
z przyjemnością siadam sobie do tej gry.
Since coming together, we've launched almost 10,000 airstrikes. We've killed more than 90 mid-level or high-level leaders of Daesh since last week.
Jest, dobra.
Closing in on full control of Syrian territory. We are hammering Daesh's
No, paliwo jeszcze muszę wziąć.
its training camps, its oil fields, supply routes, cache sites, infrastructure.
Has lost 40% of the territory and gained 20%
No, zaraz zobaczycie wszystkie biegi, bo
Resolution support General John Campbell.
teraz właśnie drugi zakres.
U.S. troops have
I tak jak mówię, 10 biegów.
Data.
No klimat amerykański jest, stan Nevada, wiadomo, gorący. No drzewa, roślinność, to wszystko taki klimat naprawdę fajny. Widać, że to nie Europa.
These are certainly not decisions allowed peaceful persistent adapting to changing operational environment.
His warning comes less than a week after his likely successful General John Hopkins and Tony
Widzicie, ta naczepa jest bardzo długa w porównaniu do Eurotrucka, ale nie musiałem wcale wyjeżdżać tak bardzo na lewy pas, żeby się zmieścić. Po prostu tutaj ta infrastruktura dróg jest tak zrobiona, że no w większości przypadków można swobodnie sobie tu skręcić i właściwie nie przejmować się, bo ta naczepa się zmieści.
Tax social services. Zimbabwe prosecutor General has been charged with obstructing justice, dropping a case against two men accused of plotting to bomb President Robert Mugabe's dairy farm.
Tak. Ruch. Co, puszczają mnie?
15 years in prison
To jak najbardziej skorzystamy.
accused to the bomb plot had been freed from 2 years.
No tam troszeczkę wjechałem na ten środek, ale żadnego tam nic się nie stało, także widzicie, no nie jest wcale tak trudno. Teraz tu stację by się przydało znaleźć, ale nie widzę w pobliżu. Tak, jakieś chmurki, ale jeszcze deszczu tutaj nie widziałem. Mam ustawione tak jak w Eurotrucku na 30%, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, więc no przypuszczam, że w tym stanie bardzo rzadko chyba deszcz jest. Tak, no jadę oczywiście na kredytach, także w tej chwili tylko spłaty. Popatrzmy sobie na zewnątrz. Szkoda, że nie można jakiegoś autokierowcy puścić i sobie właśnie tak oglądnąć, jak jedzie nasza ciężarówka. Tu trochę prostej, to może popatrzmy też.
Widzicie, 70 mil ograniczenie, no to te 100, jakieś tam 130 na godzinę można wyjechać. Tu na tym najsłabszym silniku widzicie też spokojnie 120 lecę. Mam tu włączony ogranicznik prędkości, także no... O, zobaczymy, jak tu będzie. O, widzicie, no wcale, no zahaczyłem jednak, ale no trzeba wycofać deczko. Okej, a jeszcze stuczkę spowodowałem. Tak, deczko za blisko to wziąłem. Ale jakbym troszeczkę dalej, no tak pół metra dalej wyjechał tutaj ciągnikiem do przodu, to bez problemu bym się zmieścił. Tak, no troszkę mnie to kosztowało, ale tak jak mówię, uczę się dopiero jazdy tymi ciągnikami amerykańskimi w tych warunkach. No, jaka tutaj konkret ciągniczek jechał. No tak. Więc po tym... A cóż to? Kontrola wagi. O, popatrzcie się. Niesamowite. Czegoś takiego nie widziałem. Tutaj trzeba jechać, tak? O, to nowość zupełna. <laughs> Dobra, podjedźmy, zobaczymy. Okej, wszystko w porządku, tak? No to jedziemy. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest.
America Born to Run.
<laughs> No tu pod górkę to widać obciążenie tego mocy, spadek. Ale mimo wszystko daje radę. Najgorzej jest, wiecie, na takich zjazdach z autostrady, gdzieś tam w prawo, tak jak tutaj się zbliżamy, po prawej stronie, tylko że ja jadę prosto, to tam wyjeżdża się pod górę i przeważnie stoją auta na tym zjeździe i pod górę, no parę razy mi silnik zgasł. <laughs> A tu akurat jest z góry zjazd, także, no ale są takie bardzo często, że pod górkę się wyjeżdża. To naprawdę <laughs> ciężko, no trzeba się nagłowić trochę, żeby ruszyć. Trochę techniki trzeba mieć, bo wrzucając tam trójkę, no silnik nie, szczególnie takiej słabej mocy, gaśnie. No i max. W tej chwili ostatni bieg. Aha, stacja jest po prawej stronie. Dobra, to trzeba zjechać. O, tu będzie ten zjazd w prawo. Ale tu mi się chyba uda, bo nie ma. Muszę jechać na stację benzynową, także no muszę zjechać z trasy. No, światełka.
A team of experts at North Carolina's Duke University are tweaking a simple new blood test they've developed that will allow medical professionals to determine whether a respiratory illness stems from a viral or bacterial infection.
Tak, zjedziemy na stację, zatankujemy.
Bacterial infections are usually treated with antibiotics, which are ineffective against Viral infections. The test will help doctors pinpoint the appropriate antibiotics to fight the infection if it's bacterial in nature and consider treatments other than antibiotics if caused by a virus.
Okej.
The scientists who are developing this new test say they hope that it will help stem the spread of antibiotics, which some say has led to an increase of antimicrobial resistant bacterial infections, causing
Oj, mało tam z lewej strony nie zahaczyłem tego znaku reklamy. Dobra. Więc co, no myślę, że to by było wszystko w tym odcinku.
are prescribed antibiotics despite the fact that the majority of
Widzicie tu tabliczki. Mój nick. Pierwsza ciężarówka. No, powiem szczerze, naprawdę mi się podobają <laughs> te ciągniki. Super wyglądają. No i także, no cóż, no to by było tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania, mam nadzieję, następnych z tej serii, do Eurotrucka, do innych filmów z mojego kanału. Zapraszam jeszcze raz. Cześć truckerzy. Hej.